Dobra, można ruszać. Kurde, widzę, że będzie mnie chyba czekać, nie wiem, czy deszcz, czy, czy sól i śnieg na pograniczu Kalifornii i Oregonu, bo jak zwykle idzie z nad oceanu, z nad oceanu spokojnego idzie fala deszczowa, a która się zamieni w śnieg na lądzie. Tylko muszę na Petro zajechać paliwo kupić. Oj, trzeba zajechać tutaj na to Petro, wiem, że słabo mój głos słychać, ale ja nie używam mikrofonu, bo do tej kamery by trzeba... Ja próbowałem i tutaj trzeba by używać tego odbiornika podłączanego, a on często się rozłącza. Więc jest jak jest z głosem. Patrzcie, wszystkie pompy moje. Tarau. Dobra, idę go po... podtankuję. Chodzi kura ciok ciok i pyta się, czy, by go nie, czy go nie podwiozę do Kalifornii. Ale jaja. Dobra, paliwo jest. Widzicie tego, co tu chodzi? Nowy kierowca jest dostępny. Nie potrzebuje ktoś? Jeden problem, że gość nie mówi po angielsku, ale za to perfekcyjnie ahara mahahara. Także ktoś jak potrzebuje kierowcy, to tu jest dostępny. Dobra, Rafał, jedź. Jedź, Rachwale. I ma telefon od państwa za darmo, bo on przeszedł przez Rio Grande. Dostał wszystko za darmo, prawdopodobnie w Chicago albo w Nowym Jorku. I ma dwie duże torby, tam leżą. Czekaj, jak tu się wyjeżdżało stąd? Kurde, nie pamiętam. Siut. Czy tu w lewo było, czy tu... Ojej, jej, jej, Rachwał. Dobra, pojadę tu, gdzie pamiętam, bo... O, tam był exit, kurwa. Cały exit do osiemdziesiątki, siut. No nic, patrolowym, patrzcie ile rezerwowanych, wolne, rezerwowane wszystkie są. Rezerw, rezerw. Zrobimy taki patrol.
O, tu z tyłu są wolne takie normalne. Nie, rezerwowane. Wszystko to jest rezerwowane. Ja pierniczę. Ale głodni pieniędzy są w tej Nevadzie. Kurna, koło Reno na Petro. No dobra, no idzie ten wyjazd. Shit. Tutaj. W nocy zawsze wszystko wygląda inaczej niż w dzień. Tutaj w Reno <clears throat> to Adam i Ewa mieszkali, wiecie? No, Adam i Ewa, tak, tak. Ale nie ci, co se myślicie, że ci z raju Adam i Ewa. Nie, nie, Adam i Ewa, Kudyba. Ona z domu Szczurowska. Tylko przerąbali wszystko i kurczę, gdzieś ich eksmitowali stąd. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale tu z półtora metra śniegu jest na poboczach. No tak grubo ponad metr. A tak trochę się spieszę, bo idzie strasznie duża chmura z nad Pacyfiku i na pograniczu a Kalifornii i Oregonu mnie może coś złapać. Temperatura już spadła do zera Celsjusza, więc jeżeli przyjdzie deszcz, no to będzie to śnieg. Powiem wam tylko tyle, że jadę <clears throat> jakąś drogą osiemdziesiąt dziewięć to jest, czy coś takiego. Nigdy tędy nie jechałem. Same zakręty. O kurde. Normalnie taki zygzak, że, że... O, o, a ten co? Most zobaczył z daleka? Dosyć taka trudna ta droga tutaj jest. Wiecie co, człowiek tak jak jedzie, nudzi się, nie ma co oglądać, słuchać, znaczy... Włącz...
Zmienili
O.
soft, to jasność się.
Poznajecie? Chłopina się kora z Kanady tu tłumaczy, bo te cła zaporowe takie co na Kanadę i na Meksyk. I tu aluminium tłumaczy, że o Ameryka, czy Stany Zjednoczone bez, bez Kanady, bo tam aluminium tanie, czy...
Kurczę. I tyle razy wam tłumaczyłem, że Ameryka to jest taki nowotwór złośliwy, rozumiecie? Na cały świat jest kula ziemska okrągła, jest takie miejsce jak U S A się nazywa i to jest nowotwór złośliwy. Potrafi macki wbić w każdy inny kraj i wysysać z niego krew. To co najlepsze. I, i on tutaj tłumaczy, że o, bo Kanada bez Stanów Zjednoczonych nie istnieje. Taka jest prawda i nie ma o, nie ma co gadać. Tak samo jak Meksyk też bez Stanów Zjednoczonych nie istnieje. A Stany Zjednoczone aluminium Kanada nie będzie chciała sprzedać. Z Burkina Faso se ściągną, bo oni tam już mają macki nawbijane. Przypłyną na statkach, przywiozą pociągi, przywiozą kierowcy ciężarówek we, wewnątrz kraju. I Kanada niech se kurna to amelinium trzyma wtedy. To, to, to tak nie działa. A, no szkoda gadać, szkoda gadać. Mówię, to jest największy nowotwór na tym świecie, na które nie ma lekarstwo. Na, te, na tego nowotwora nie ma lekarstwo. Oni, oni sobie robią co chcą. I nie to, że ja tu mieszkam, tylko mówię jak jest. I dobrze wszyscy o tym wiedzą. Ale kurna, tu jest górek tyle, że człowiek się ciągnie jak ślimok. W tym momencie wjechałem do, do Oregonu, ale do Oregonu to ja wjeżdżam tylko na trzydzieści trzy mile w głąb. Muszę dojechać do pilota i tam nastąpi przerzutka. Ale cały czas uciekam, na krawędzi sztormu jestem <clears throat> deszczowo-śniegowego. No dobra, gdzieś tu jest ten pilot, na którego mam zajechać. No jeszcze ja jadę.
Turn right at the traffic light.
Tu jest wjazd dla ciężarówek. Truck entry, tak.
Arriving at sixteen hundred East Pine Street, on the left.
Dobra, stoi łobuz. Trzeba go zapiąć i spadać stąd zaraz.
Dobra, moi drodzy, zamykam zaraz okno i palimy stąd gumę. Wyjadę, wyjadę tędy. Spoko. I właśnie tu z Oregonu, bo jeszcze to, to jest Central Point, miasteczko się nazywa Central Point. Oregon, chciałem pozdrowić Margaret, czyli Małgorzatę. Właśnie w komentarzach tam mi napisała, że podejrzewam, że whisky chciała tu podrzucić, ale kurczę, ja tu wpadłem tylko na moment. Dobra, oponki jadą do Kalifornii. Zapylam, moi drodzy, czas. A tutaj ten kierowca tu mieszka, wiecie, on tutaj mieszka, ten co będzie brał ten ładunek, co ja przywiozłem.
Turn left at the traffic light.
Dlatego jego ciężarówka stała tutaj na truckstopie, on jest w domu i zaraz z domu przyjedzie, to zapnie sobie pod naczepę i pojedzie. A ja zasuwam na południe, jak najdalej stąd, bo tutaj
Good morning. Can I please get a radio check?
radio check is working. A ja stąd zmykam i kurde, bo mówię, dzisiaj tutaj zaraz ma padać strasznie. A tu zaraz jak się wjeżdża, to Kalifornia to są takie góry, wiecie, i tu jest tak, jak spadnie śnieg, to utkwie tu jak widły w tym, w oborniku na, na dobre. Dobra, zapylaj, Zaborek, zapylaj. O, a ja, żeby was nie kłamać, to tutaj nawet nie zobaczycie, gdzie jestem. <laughs> Żeby gdzieś pisało coś, Mountain View Plaza, kurde nie. Ale nazwy nie ma miasteczka, ale to nic. Chodzi o to, że wjeżdżam z powrotem na autostradę międzystanową numer pięć. Tylko że tym razem na południe i zmykam daleko, bo mam siedemset dwadzieścia mil, siedemset piętnaście mil praktycznie. I to będzie drop and hook. O, tutaj jest ten pilot po lewej, co byłem na nim, zrzucić się. I zapylam, bo tu przez te góry przejechać to naprawdę jest sztuka. To tylko rzućcie okiem, co się dzieje na radarze.
No ten to kura wyprzedził mnie, żeby zjechać. Jechał za mną, wyprzedził mnie, żeby zjechać na zjazd. Dobra, zasuwaj, Rafał, przez te góry szybciutko, szybciutko. A to miasteczko tu w Oregonie, tutaj to, to nazywa się Medford. Medford, tak. Takie nawet ciekawe, bo za plecami mają ładne góry, dosyć strome. No i zaraz Kalifornia też, nie? Mówię, Oregon jak jest ładna pogoda i w ogóle to jest bardzo ładny stan. Bardzo ładny. I mają blisko do oceanu, nie? No to zobaczymy, co tu nam waga pokaże, nie? Bo jest otwarta. I co? Ważymy się, ok. I pykamy. Zielone! Nie trzeba zjeżdżać. I to pasuje, nie? To, to jest fajne urządzenie. A może oni dopiero otworzyli, to jeszcze kawę parzy, tylko włączyła napis baba. Albo facio. Góry są bardzo ładne tutaj.
Dobry wieczór, dobry wieczór.
Ale zaraz prawdopodobnie będzie śnieg. Co my tu mamy? Co my tu mamy? Nie wiem. Co to za rejestracja była, ale Kaskadia wyprzedza Kaskadię. Ciekawe to, co czerwone jest, to to jest piasek, czy to jakaś specjalna substancja, która ma rozpuszczać lód? Chyba na to wygląda, nie? Lód i śnieg. Wiecie, jak to już wysoko jest? Cały czas ładuje pod górę. Nic tu łobuzy sobie śpią na, na tych, na bokach. No to niby trzeba by było przetestować hamulce. siedem mil teraz zjazdu w dół, znaczy ileś tam mil, siedem stopni pochylenie w dół. siedem mil, sześć stopni pochylenie, o! Spójrzcie, jakie piękne zimowe góry. Ej, Rafał, nie rozpędzaj się jak szalony. To jeszcze jest Oregon tutaj. Spójrzcie, jak tu pięknie jest.
Oregon nam dziękuje, zaprasza, żeby wrócić. A wita nas Californication, Californication. Za chwilę będzie punkt kontrolny, co ma pan do oclenia na wjeździe do Kalifornii. A towar, który wiozę, to opony są i miały być dostarczone dzisiaj, ale nie dojechały i nie dojadą. Jutro. Dobra, to zobaczmy, co tu się zaraz odbędzie, nie? <clears throat> To jest tak zwana aglokultura. Nie wiem, czemu to się tak nazywa. Czekaj, który pas ciężarówki? A, prawy. Okej. Wyjdzie ktoś, czy, czy się nie będzie chciało komuś wychodzić nawet? I know. Car, car, car tires? You too, buddy. Ile ten chłopak mógł mieć? piętnaście lat? On chyba skończył podstawówkę i przyszedł do pracy od razu tutaj. No i chyba się góry kończą, śniegu nie było. Całkiem fajnie. To mi się podoba, dobrze się jedzie się. Pada deszcz. Chciał, nie chciał, chyba waga w Kalifornii wszystkich ściąga. I trzeba zjechać się, zameldować na wadze. Empty lewym, loaded prawym. Ale ostatnio chyba też tutaj, jak się nie mylę, ściągali. A za mną też wszystkie ciężarówki zjechały.
A za mną jedzie. Z bezą na głowie, broda długa jak nie wiem. Telefon w łapie, kurna, jak go wyprzedzałem, telefon w łapie, kurna. I z Abu Dhabi na FaceTime jest. To jest nowe pokolenie kierowców, to oni zmienią tą trakerkę na, na tragedię. No poszli tamtędy górą już, bo tu się zapchała cała ten. A ta przede mną ciężarówka też kanadyjska jest, tylko nie wiem, czy to British Columbia jest, czy co to jest, czy Saskatchewan, nie wiem. Ale na pewno nie jest amerykańska. No dobra, co my tu mamy? Dobra, jedziemy dalej. Kurczę, jakie piękne miejsce! A ja tu taką pogodę brzydką mam. Ale petarda miejscowa. A pogoda szczurowata, niebo kolor szczura i tyle. A u mnie sytuacja wygląda tak. Wieje, jakby się ktoś ważny powiesił. Myślałem, że owady nie latają, jak wieje wiatr. Tak się rozbijają owady o szybę, że szok. Zostało mi mało czasu. Patrzę, tutaj zaraz będzie parking, zjeżdżam i muszę zrobić pauzę. No bo inaczej będzie violation. Kurde, ale przez to, że te drzewa na pewno kwitną już, to dlatego owady latają. No dobra. Zobaczmy, co tu będzie. Wjeżdżam jak, jak dzik. Jak dzik do lasu, bo dzik w lesie. Gdzie to?
Turn left on I five.
Tutaj. No i dobra. Przycupniemy koło krzaka. Nie wiem, ale trzeba zawsze się poprawić.
Jeszcze kawałek, dobra. Moi mili, dziękuję, do zobaczenia później. Na razie, cześć.